Witajcie moi drodzy, kończymy rozsiewanie nawozów. Mam przynajmniej taką nadzieję. A moment. Muszę zobaczyć, czy ustawienia dobre. <coughs> O, dobra. E, wczoraj zrobiliśmy tamto pole, tutaj dookoła. Także zostało nam tutaj pięć hektarów. No i tam jeszcze trzy hektary najgorzej, bo tam jest mokro. Także trzeba będzie uważać. E, w końcu na przymrozku. Ale i tak, kurczę, niektóre miejsca są dość mocno zdradzieckie, także e, może być różnie. Tutaj, o, widzicie u sąsiada, w tej miejscowości naprawdę, kurde, problemy. Wszyscy się topią, e, wszyscy gdzieś mają problemy, ryją kolejny. I tak już jestem tydzień, e, tydzień temu rozsiałem wszystkie inne miejsca, no a tutaj przymrozki, no to już nie ma zmiłuj, trzeba jechać. Wczoraj rozsiałem tutaj dwa rozsiewacze, mówię, został ten jeden, już przymrozki się skończyły. To też parę kilometrów od domu, także droga w tom i z powrotem sporo trwa. No i wczoraj nie było możliwości tam już rozsiać. Chciałem czekać do przyszłego tygodnia, bo mówię, nawet te przymrozki gdzieś tam trzy stopnie od dziewiątej wieczorem do powiedzmy, nie wiem, szóstej tam z kawałkiem rano, to i tak jest dość mało. No ale trudno, no już mówię, robimy, żeby mieć te nawozy z głowy. Czemu nie case'em, a zetorem? Chłodnica pękła w case'ie, może nie tyle pękła, co między chłodnicą wodną, no a resztą małych chłodnic, olejowa, klimatyzacja i tak dalej. Przychodzą dwa takie grube węże od e, doprowadzające wodę do właśnie tej chłodnicy wodnej. No i w tym miejscu, gdzie ona idzie, chłodnica się przetarła. Dzwoniłem do serwisanta, jak to najlepiej roz... E, jak to najlepiej gdzieś tam e, wyjąć tę chłodnicę. Był mocno zdziwiony, mówi, że nie miał nigdy takiego przypadku, żeby ten wąż obtarł tą chłodnicę i nawet o takim czymś nie słyszał. No także dość pechowo niestety. No i z tego względu też Zetor. No i tym bardziej mam nadzieję, że się dzisiaj nie zakopiemy, bo by były. Nawet nie będzie czym wyciągać, nie wiem, trzeba będzie dzwonić po sąsiadów. Pomimo że pszenica po kukurydzy widać, że już naprawdę bardzo fajnie ruszyła. <clears throat> No i jest zielono, można powiedzieć, także gdzieś tam ten siew w połowie października naprawdę jest in plus. Także nawet, yy, to ja zresztą zawsze powtarzam, yy, przy yy, kukurydzę będziemy zbierać w połowie października, żeby w optymalnym terminie E, siać później ewentualnie jakąś pszenicę po kukurydzy, a od tego połowy października to i tak gdzieś tam bardzo słabo. E, później kukurydza traci wilgoć. Tutaj zobaczcie, jaka szczota. A tutaj była po prostu lucerna przez kilka lat. No i widać czarno na białym, że azotu w ziemi po lucernie od cholery. No i też to ma jakiś bardzo pozytywny wpływ na pszenicę. Dobra, luks. Także trochę ta ziemia też skuta jest. Zobaczymy, co będzie na tamtym polu. Dobra, jedź, jedź, jedź. Dobra, luz. O. Było niebezpiecznie. O, obawiam się, zobaczcie, tam najgorzej się ryłem. Czy tutaj nie będzie podobnie? Byle ze ścieżki nie wjechać, nawet jak ten tył trochę się utopi, siadam. Dobra, przyspieszam. Napęd mi pika, jak się rozłączy, to zaraz będzie niewesoło. Kurwa mać. Co do chuja pana. No takie miejsce. O Jezu. No nic, rura i jedziemy. <clears throat> No i co, przymrozek, zobaczcie, niby sucho wszędzie ok, ja problemy. I do kiedy tutaj mamy czekać na takim polu? W poniedziałek deszcz, wtorek deszcz, przymrozków brak na horyzoncie. Zwiększymy dawkę, jak i tak szybciej jeździmy.
Dawaj, dawaj! Kurwa. Czuję, że wpadam, no ale jest naprawdę na wyższej prędkości, warto jechać, bo nie wpada się aż tak mocno. Także gdzieś tam po prostu ta warstwa zamarzniętej ziemi nie nadąża się gdzieś tam pod nami zarywać. Zwiększę kolejnę, mam nadzieję, że tu powinno być już bardziej twardo. O, tu jest miękko. Napęd się mi wyłączył. No niestety, przy piętnastu napęd się wyłącza.
Oh. W dołku twardo, nie? Oh, mamy to. Dobra, nie ma tragedii. Zrobione. Zostało mi trochę. Pościelimy na tam, tam dalej, gdzie było twardo. Trochę i później po prostu zapiszemy sobie i ograniczymy dawkę normy wysiewu yy, na drugim zabiegu rozsiewacza. Dobra, ile zostało nam? Z czterysta kilo może. Dobra.